Jesteśmy świeżo po finale szkolnego turnieju debatanckiego trzeciego liceum ogólnokształcącego, w którym to debatowały drużyna A oraz drużyna Śmigno Industries. Debatowali nad zagadnieniem dotyczącym tego, czy człowiek najwięcej uczy się od tych, z którymi się nie zgadza. Wygrała drużyna Śmigno Industries, a my zapraszamy Was na relację z tego wydarzenia.
Debaty to jest taka, taka część działalności trzeciego liceum, która osobiście mi daje dużo satysfakcji, wiele, wiele radości. Jak obserwuję młodzież, która to robi z własnej, nieprzymuszonej woli. Cieszę się, że, że mimo tego zamknięcia, tej sytuacji trudnej, gdzie mało byliśmy w szkole, mimo wszystko to się działo. Debaty się odbywały, większość oczywiście online, ale i tak to się działo.
Panie Marcinie, może takie kontrowersyjne pytanie, ale po co to wszystko?
No właśnie wszyscy mówią, że po to, żeby nauczyć się występować publicznie, a ja e, śledząc trochę trendy e, takie ogólnoświatowe, bo polecam wszystkim, którzy oglądają ten materiał, spojrzeć sobie na e, raport Światowego Forum Ekonomicznego e, Future of Job. Prognozują umiejętności, które będą kluczowe na rynku pracy e, w perspektywie pięcioletniej. I dzisiaj patrzymy na to, co będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i wśród e, topowych umiejętności, które będą poszukiwane, są umiejętność krytycznego myślenia, umiejętność analizy informacji czy kreatywność. Po to to.
Młodzież jest chętna do dialogu, pokazują te debaty, zajmuję się tymi debatami od kilku lat. Mamy duże sukcesy właśnie dzięki temu, że młodzież z wielkim zaangażowaniem podchodzi do takiego przygotowania, do dyskusji, uczą się różnych punktów widzenia, rozwiązują, rozwiązując jakiś problem, szukają wiedzy, ale tę wiedzę trzeba szybko przetwarzać po to, żeby rozwiązać jakiś problem. Więc to jest, no, powiedziałabym, że debatowanie to jest takie no, zwielokrotnione uczenie się.
Finał był dobry, debata była bardzo dobra, cudownie się debatowało z naszymi oponentami, którzy zresztą zasłużyli na tą wygraną, bo naprawdę byli dobrzy. I jestem, mimo wszystko jestem z nas zadowolona, bo naprawdę się też staraliśmy, ale wygrana jest po właściwej stronie.
Poziom debaty naprawdę, tak jak mówili wcześniej Lożaninie, był naprawdę wysoki, mi się wydaje, ale byłem strasznie zdziwiony werdyktem. Jakby E, wierzyłem, że poszło nam dobrze, ale myślałem, że drużyna przeciwna na pewno e, poradziła sobie lepiej, jednak to jest dla mnie duże zaskoczenie i duża oczywiście radość, że nam się udało. A to, że w ogóle zostałem też mówcą debaty, to ja nadal nie, nie wiem, o coś, ja nadal nie wiem, co się stało.
Skąd wybierzecie y, ten zapał, tą energię, żeby y, organizować takie wydarzenia?
Ja myślę, że jakby to nie wychodzi stricte od nas, bo jakby bez debatantów tego nigdy by nie było. I my widząc ich naprawdę zapał, kiedy jak spotykaliśmy się na zdalnym i na przykład nagle było po dwadzieścia osób po godzinach szkolnych, bez żadnych zwolnień, bez bonusów, które normalnie mieliby w szkole, siedzieli z nami po parę godzin i pracowali, to ten zapał bardziej wypłynął właśnie z ich postawy i z ich chęci do debatowania.
Tak, myślę, że tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że właśnie gdyby ci, nie ci debatanci, to niczego tutaj dzisiaj by się nam nie udało zrobić, zorganizować. I tak jak już Filip powiedział, myślę, że to, co robimy, daje nam ogromną satysfakcję i daje nam też ogromną taką radość, jak widzimy, że ktoś chce nas słuchać, chce z nami spędzać czas, chce się rozwijać w tym kierunku i przy okazji daje nam też jakieś pole do rozwoju, bo nas, dla nas też to jest fajne, my też w ten sposób możemy się czegoś nauczyć, my też w ten sposób bardzo dobrze się bawimy, dlatego to jest taka, myślę, obustronna korzyść.